Tu będziemy pływać. Jezioro Czorsztyńskie. Zapora. Dalej też jezioro chyba. Tu jesteśmy na zamku w Niedzicy jakiejś. W każdym razie taki większy lipowiec w górach.
Dzieci mi kupili aparat dla małpy.
Chodzimy rzekomo z jakąś
Proszę panią,
z jakąś przewodniczką. Jednak teraz oni gdzieś poszli. No to za szybko wszystko się odbywa, prawda?
Tempie piorunujące.
Gada, gada, my nie zdążyli jeszcze komnat obejść. I nagle zapędziliśmy się do takiego pięknego miejsca jak to. Jest to dobre miejsce. Bardzo dobre miejsce.
Dobrze, niech pani zobaczy.